Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. Materiale, który mm, będzie podzielony na dwie części i który powstał e, oczywiście też na Waszą prośbę. Część z Was pisała do mnie w wiadomościach prywatnych na Instagramie czy gdzieś na Facebooku, e, czy nie mogłabym e, wypowiedzieć się na temat tego, jak zostać tatuatorem, jak zacząć, e, jak założyć własne studio. Więc e, jako że ja nie mam takich doświadczeń, po prostu zaprosiłam gościa. Sam wywiad wyszedł na tyle długi, że właśnie tak jak już mówiłam, podzieliłam go na dwie części, ponieważ poruszyliśmy w nim te wszystkie aspekty, o których przed chwilą mówiłam. Tak więc zapraszam Was dzisiaj na pierwszą część. Um, myślę, że za jakiś tydzień pojawi się druga. Zobaczę, czy wrzucę coś jeszcze w międzyczasie, czy nie. Na pewno będziecie o tym informowani na bieżąco na moich mediach społecznościowych, więc zachęcam Was do obserwacji. A teraz zapraszam Was wszystkich na wywiad z Tomaszem Jaskiem, który jest tatuatorem w krakowskim studio Crazy Tattoo, a więc miłego oglądania.
Siedząc na studiach, coś tam sobie bazgrałem, rysowałem i od słowa do słowa zauważył to mój kumpel w sumie, który siedział za mną na wykładzie, na którym się nic nie działo. Dalej było to, że kiedyś mi powiedział, że robi dziarkę u siebie w domu, żebym do niego wpadł, bo to nasz kumpel ze studiów i w ogóle, i w ogóle, i w ogóle. No to uznałem, że nie ma sprawy, w sumie spoczko. I tak sobie do niego podbiłem, jak robił tę dziarkę. Chciał w ogóle, żebym tę dziarkę ja robił. Byłem kompletnie zielony, nawet nie wiedziałem, jak się trzyma maszynkę, a co...
Ale na nim czy na sobie?
Nie, na tym kumplu, który przyszedł, tym, tym naszym wspólnym kumplu, który do niego przyszedł.
Aha, na tym kumplu. No, okej.
Tak, to był jakiś prosty napis na kolanie. A stykałem się troszeczkę, bałem się trochę i z tego jakby nic nie wyszło, ale wkręciłem się w to.
Okay. Mhm.
Zapytałem się go o jakieś takie kwestie techniczne, jaka maszynka, jaki zasilacz, jakie igły, bo to w sumie jest dosyć dużo tego do kupienia na początek. Zakupiłem sobie tam z jakiegoś studia z Wrocławia czy z Poznania, mieli wyprzedaż właśnie, kupiłem sobie i stopkę, i zasilacz, i maszynkę, igły dokupiłem w Kwadronie, tam tusze i to wszystko też, też u nich kupowałem, także, także z tym nie było problemu. No i na początku wiadomo, na bananach, dziaranie na bananach, skórki od banana, zryłem je po prostu tak, że aż o biurko igła uderzała.
No. Standard.
Później sztuczna skóra, jedna, druga, trzecia, czwarta. No i wiadomo, pierwsza tam jakaś osoba znajoma, pierwszy klient.
Mhm.
Moim pierwszym klientem byłem w sumie ja sam, sam sobie robiłem na kolanie dziarkę, a jakimś takim obcym był w sumie kuzyn, któremu robiłem taką trzynastkę z pistoletem na, na łydce.
Aha.
Z tym, z tym ryciem i w ogóle zrobiłem błąd, bo kupiłem sobie jako pierwszą maszynkę maszynkę rotacyjną.
Co dla początkującego jest samobójstwem trochę, jeżeli, jeżeli nie możesz sobie podglądać pracy kogoś innego, nie wiesz, jak to ma wszystko wyglądać, nie wiesz, na ile wbijać tę igłę, nie wiesz, yy, czym smarować w trakcie tatuażu i, i w ogóle.
Mhm.
No, tutaj mi właśnie pomógł Leszczu i to jest super z jego strony, bo teoretycznie robił sobie sam konkurencję, tak?
Mhm. No tak.
No, ale jako, że nie wiem, jakoś, jakoś się zakumplowaliśmy, to on mi po prostu w tym pomógł i no i tyle, no. Tak to się zaczęło po prostu.
Czyli e, idąc tym tropem, uważasz, że nie trzeba mieć talentu do rysunku, do, nie trzeba posiadać jakichś umiejętności plastycznych, tylko trzeba po prostu dobrze opanować technikę.
Szczerze to tak, bo nigdy tak jakoś rysować nie rysowałem.
Mhm.
Gdzieś jakieś tam brudnopisy miałem z jakimiś sketchami, z takimi rzeczami, ale to było takie o, na wykładzie, tu coś w domu mi się nudziło, to sobie porysowałem, gdzieś tam coś, co za oknem zobaczyłem i w ogóle, i w ogóle. No, ale według mnie nie trzeba umieć rysować, żeby nauczyć się tatuować, bo to jest bardziej proces opanowywania maszynki.
Mhm.
Siadasz z maszynką, której nigdy nie trzymałeś w rękach i jak trzyletnie dziecko zaczyna uczyć się tam gdzieś rysować kredką, to mniej więcej tak samo jest z maszynką. Całkowicie co innego. Jeżeli ktoś jest naprawdę super mistrzem i potrafi rysować z głowy dużo rzeczy, nawet tej kalki, rysowa- kalki odbijać nie musi.
Mhm.
Wystarczy, że on sobie popatrzy mniej więcej na miejsce, popatrzy sobie na projekt i wie mniej więcej co jak zrobić.
Z ręki stary.
Ale takich ludzi na świecie jest bardzo mało.
No. Dokładnie.
Większość robi w ten sposób, że jeżeli nawet nie odbija kalki, to rysuje wcześniej flamastrami po skórze.
Mhm.
I to już im daje jakiś obraz, jak to może wyglądać. No ale samo rysowanie się uczyłem, zacząłem się uczyć rysować po tym, jak dopiero zacząłem dzierać, bo pomaga to w tworzeniu projektów, w wypracowywaniu własnego stylu. I o ile na przykład, nie wiem, realistyczne tatuaże można robić nie umiejąc rysować, bo to bierzesz zdjęcia gdzieś z internetu, sklejasz je w Photoshopie i nagle wychodzi ci fajna praca, którą potrafisz przenieść na skórę.
Ale to jest e, ciekawe, bo paradoksalnie zazwyczaj ludzie myślą, że te realistyczne tatuaże wymagają właśnie jak najwięcej talentu i dosłownie takiego talentu malarza, nie? Że człowiek musi mieć e, no ten taki zmysł, ten dryg plastyczny, a mówisz właśnie teraz zupełnie coś innego, że to jest kwestia wrzucenia w program.
Tak, to jest teraz kwestia wrzucenia w program. Tak, jakieś dziesięć, dziesięć lat temu na przykład, tak, trzeba było umieć rysować, trzeba było umieć narysować twarz, bo zdjęcie można było sobie wziąć, ale wtedy zazwyczaj zdjęcia to były takie z aparatu na kliszę, tak?
To jest ciekawe.
Więc to było jakieś, nie wiem, tam siedemnaście na dziewięć centymetrów czy coś takiego.
No tak. Mhm.
No z tego ciężko jest coś odbić.
Ciężko.
Dlatego trzeba było sobie po prostu postawić takie zdjęcie przed sobą, wziąć ołówek w łapę, położyć kartkę i narysować to po prostu. Nie umiałeś narysować twarzy, nie zrobiłeś dziarki, proste.
Mhm.
Dlatego ludzie uczyli się rysować i mieli, jakiś, mieli jakąś większą wyobraźnię co, co do tego. Teraz teoretycznie Wszelki old school, wszelki ignorant, blackworki, nie blackworki, to wszystko, prace cieniowane kropkami, czyli whipy, prace dotworkowe. Przy tym trzeba umieć rysować. Trzeba sobie to narysować wcześniej, wiedzieć, jak to będzie wyglądało na skórze, tak?
Mhm.
Czyli teoretycznie sytuacja się zmienia, bo dawniej nie trzeba było umieć rysować, żeby robić old school.
No, dokładnie.
Old school to była, to był styl dla ludzi, którzy nie potrafią rysować, tak?
Tak. A jakie są twoje źródła inspiracji?
Moje źródła inspiracji.
Tak. Co cię inspiruje w pracach? Co najbardziej lubisz robić?
Ja mieszkając w Krakowie, największy kontakt miałem z artystami z Krakowa.
Mhm.
To jest normalne. Bardzo dużą inspirację dawał mi U F O, U F O Tattoo. Teraz tatuuję w kulcie.
Mhm.
On tam jest mniej więcej z moich okolic, dlatego jako jego jako jednego z pierwszych gdzieś tam zafollowowałem, zacząłem podpatrywać i w ogóle te prace jego bardzo konturowe. Następnie on zaczął tatuować w kulcie i też zacząłem sobie obserwować pracę ludzi z kultu.
Mhm.
I mega wrażenie, mega wrażenie na mnie zrobił Piotrek Bęben, później jego brat Romo, teraz Tomasz Florek, jego uczeń w sumie, uczeń, uczeń Piotra Bębena. Ich styl pracy taki troszeczkę mroczny, dużo czarnych rzeczy, duża dbałość o detale, mało konturu, co dla mnie było dziwne, bo myślałem, że dobra praca musi mieć tam jakiś kontur, a oni wszystko sobie potrafią zaznaczać po prostu whipami, cieniem, no czymkolwiek i to wychodzi po prostu super, to jest oryginalne, to nie jest kolejny real, mimo że te prace mają odpowiednie światłocień, mają odpowiednie proporcje, to jednak to jest ta ich stylistyka, do której stronę zmierzam.
Mhm.
O.